A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech spoczywają w pokoju. Amen. Z pokłonem Panno Święta, ofiaruję Tobie te godzinki ku większej czci Twej i ozdobie. Prosząc, byś nas zbawienną drogą prowadziła, a przy śmierci nas słodką opiekunką była. Stać to różdżka, w której ani pierworodnej, ani uczynkowej winy skaza nie powstała. W poczęciu swoim, Panno, niepokalanaś była.
Módl się za nami do Ojca, którego Syna porodziła.
Módlmy się. Boże, któryś przez niepokalane poczęcie Najświętszej Panny godne Synowi swemu mieszkanie zgotował, Ciebie prosimy, abyś przez wstawiennictwo którąś dla przewidzianej śmierci od wszelkich skazy nam
Mama czuwa, mama wie, czego każde dziecko chce. Mama kocha, mama wie najlepiej, czego nam brakuje, czego potrzebuje. Mama kocha, mama wie najlepiej, niepotrzebne mamie. Mamie! Girandy, złoto i korona. Korona! Ona piękna jest bez tego i błogosławiona, można ciebie namalować, można o tobie śpiewać, bo ty jesteś najpiękniejsza, bo ty jesteś królową nieba. Ciebie namalować,
Taki duży, taki mały może święty być. Taki czarny, taka szara może święty być.
Taki ja i taki ty może święty być. Taki ja i taki ty może świętym być. Święty kocha Boga, życia mu nie szkoda. Kocha bliźniego jak siebie samego. Święty kocha Boga, życia mu nie szkoda. Kocha bliźniego jak siebie samego. Taki duży, taki mały może świętym być. Taki czarny, taka szara może świętym być. Taki ja i taki ty może świętym być. Taki ja i taki ty może świętym być.
Jesteśmy, my też teraz tutaj jesteśmy zwołani, tworzymy wspólnotę, tworzymy taką eklezję. Kościół, jesteśmy kościołem żywym, kościołem żywym, który, który cały czas trwa. Zatrzymujemy się, zatrzymujemy się przed budynkami kościołów, oddajemy cześć Panu Jezusowi w Najświętszym Sakramencie, ale to my jesteśmy żywym kościołem, żywą wspólnotą Kościoła. I tak jest na całym świecie. Wszyscy wyznawcy Chrystusa, wszystkie zwołania, wszystkie kościoły, wszystkie wspólnoty chrześcijańskie stanowią jeden Kościół. To wszystko łączy się ze sobą i stanowimy taką siatkę, coś się zrobimy takiej siatki, która otacza cały świat. W każdym miejscu na świecie są jacyś wyznawcy Chrystusa.
Teraz ja, braci Jędrzeju, teraz
Jedno serce, jedną duszę, tworząc jedno z wielu. Kto się dzieli tym, co ma, z potrzebującymi, ten wypełnia Ewangelię, niebo czyni z ziemi. Jedno serce, jedną
Żywy różaniec. Żywy różaniec, najczęściej takie żywe wspólnoty w parafiach. W parafiach, ale drodzy, w tej wspólnocie tak naprawdę jest przeżywana głęboka, głęboka duchowość maryjna. No ta świadomość, że odmawiając dziesiątkę Różańca Świętego, tak naprawdę jesteśmy w stanie odmawiać modlitwę wspólnotową, wiedząc, że do tej róży inni należą, że to jest modlitwa, która trwa nieustannie. I tak naprawdę wiele nie trzeba z tej praktyki religijnej, żeby po prostu żywy różaniec tworzyć. Poza tym, jak jest wspólnota, to jest modlitwa jednych, jednych za drugich.
Za wiarygodność naszego świadectwa dawanego Chrystusowi i Kościołowi w Europie.
Pojawiają się różnego rodzaju problemy, a jeżeli
By dotknąć tajemnicy Kościoła, w której obecny jest Bóg, trzeba odejść od zgiełku mass mediów i od ocen formułowanych często przez ludzi wrogo nastawionych do Kościoła. Dobrze jest udać się na miejsce odosobnione, tak jak usuwał się Pan Jezus z uczniami. Żeby odpocząć, trzeba nabrać dystansu wobec niezrozumienia duchowego bogactwa Kościoła przez tak zwaną opinię publiczną. Dopiero wtedy będzie można dotrzeć do ewangelicznych źródeł Kościoła.